Siemano, co jest z tej strony sajlix, a to kolejny odcinek z serii pojazdów z filmów. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Toyota Supra ze Szybkich Wściekłych. No i oczywiście, jeśli się wam spodoba, zostawcie subika, łapkę w górę. No i samochód macie teraz na ekranie, a my już lecimy do tuningu. No i najpierw samochód tuninguję i wtedy zaraz wam go pokażę. Dobra, więc widzimy się już za krótką chwilę. Dobra, to więc lecimy. Dobra, zaczynamy zderzak i przedni zderzak driftowy z chłodnicą. Taki o, 11 opcja, bardzo ładny. Najbardziej podobny moim zdaniem, się zastanawiałem się nad ostatnią opcją, ale ten driftowy z chłodnicą jest raczej ten najbardziej podobny. Tylny zderzak fabryczny, rama nie zmieniałem, silnik oczywiście na maksa, wydechy. Wydech pojedynczy chromowany wydech, to jest to druga opcja, bo właśnie w filmie był pojedynczy. Osłona reflektorów, wycięte powiewki. No właśnie, tu właśnie wiedziałem, czy zostawić jakby fabryczne, czy z wyciętymi powiewkami, nie? Ale też jak to woli, nie? Bo to jest takie bardzo wizualna część. Nadkola, tylny panel, się nie fabryczny, tylko ta druga opcja moim zdaniem, nie? No ale to też kwestia taka zależna, tak to nazwę. No jak to woli, nie? No, maska, sportowa maska, taka jak była w filmie, identyczna praktycznie. Lecimy dalej. Światła, ja zostawiłem fabryczne reflektory, oznaczenia. Ostatnie 10-minutowe auto. No, identyczne praktycznie jak w filmie, nie? Bardzo, bardzo mocno nawiązuje do filmu, moim zdaniem, nie? No, lecimy dalej, mamy lakierowanie. No i tu się zaczyna taka, tak to nazwę, zagwozdka. Ja dałem kolor zwykły pomarańczowy, tak, pomarańczowy i dałem perłę, jasny pomarańczowy, nie? To żeby tak jakby doświetlić ten kolor, tak to nazwę. Dodatkowy kolor klasyczny, również pomarańczowy. Kolor wykończenia ja dałem sobie czarny, bo to są jakby te, jak się nazywa, nie wiem, to na drzwiach, no właśnie. No, dach, fabryczny dach, bo w filmie był moment, że nie było dachu, był moment z dachem, więc nie da się zdjąć dachu w ogóle w tym, więc daję taki zwykły dach, nie? No, progi fabryczne, spoiler, karbonowe skrzydło typu 2, siódma opcja, zawieszenia sobie dałem na maksa obniżone, też jak to lubi. Skrzynia biegów na maksa, turbo też na maksa, koła, tu jest dałem sportowe, chromowane i 23 opcję, nie wiem, jak coś czytać w ogóle. No, idąc dalej, szyby, ja sobie lekko przydymiłem, ale to też jak to lubi, nie? No i to w sumie byłoby na tyle z tuningu. Jeszcze sobie zobaczmy, jak to jeździ.
No, teraz w ogóle jak ja to nagrywam, to za tydzień wychodzi Sons of the Forest. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie jakiś odcinek z tego, bo ja chętnie sobie pobiegam, bardzo lubię taką grę. Się tego typu gry właśnie. Więc możecie napisać w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego. No Supra jak Supra, nie? Czy GTA nie Supra, ale w realu Supra, nie? Bardzo fajny samochodzik moim zdaniem. To jest Supra MK4. W ogóle, no. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek się wam spodobał, zostawcie subika, łapkę w górę. No i widzimy się już w następnym odcinku.